No, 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 towarzyszu. I jest jak miało być. No, orzeł bez korony i PRL w oczy bije. No i kto nam teraz powie, że my powstańców nie szanujemy? No kto? Mają medal? Mają. Kto im go będzie dawał? My będziemy. Kto do kogo przyjdzie? No oni do nas. Zawsze tym z centrali mówiłem, że docenić ludzi trzeba. Ale tak, żeby wszyscy nam dziękowali. Polska Ludowa ich nagrodziła i to się liczy. I to się liczy. A to ich powstanie? Było, minęło, medal dostaną, a ludzie o tym ich powstaniu zapomną. Zapomną. Już moja w tym głowa, towarzyszu.
1 lutego 1957 roku ustanowiono Wielkopolski Krzyż Powstańczy. Odznaczenie nadawane uczestnikom czynu zbrojnego z lat 1918-1919. Przez całe dwudziestolecie międzywojenne i pierwsze lata po zakończeniu II wojny światowej powstańcy wielkopolscy nie zawsze znajdowali uznanie w oczach władz centralnych. Często musieli walczyć o należny im szacunek. Dopiero w 40 lat po zwycięskiej walce otrzymali własne odznaczenie. Dziś już przede wszystkim z powodu zmian ustrojowych jednak nie nadawane. 1 lutego 1847 roku na Placu Działowym w Poznaniu odbyła się egzekucja Antoniego Babińskiego, emisariusza z emigracji, który w okolicach Rogoźna prowadził agitację patriotyczną. W dramatycznych okolicznościach został schwytany, a następnie osądzony i rozstrzelany. Śmierć Babińskiego odniosła skutek odwrotny od zamierzonego przez zaborcę. Stał się on męczennikiem sprawy narodowej, a w kościele pod wezwaniem świętego Marcina odprawiono w jego intencji mszę żałobną, która przekształciła się w wielką manifestację. 1 lutego 1875 roku ukazał się pierwszy numer założonego przez Zygmunta Celichowskiego dwutygodnika Kórniczanin. Ten pisarz, historyk, działacz niepodległościowy szczególnie zasłynął jako dyrektor Biblioteki Kórnickiej. Już pierwsze numery redagowanego przez niego pisma zapowiadały walkę o inną, niepodległą Polskę. Tytuł miał wydawniczą przerwę, na rynek prasowy ponownie trafił w 1988 roku.
1 lutego 1946 roku w Muzeum imienia Puszkina w Moskwie odbyło się oficjalne przekazanie przedstawicielom rządu polskiego eksponatów Muzeum Wielkopolskiego oraz Towarzystwa Przyjaciół Nauk w Poznaniu, w tym między innymi 400 obrazów. Rok wcześniej te dzieła sztuki odnaleźli w Prusach Wschodnich Sowieci. Zabrano je potem do Moskwy, gdzie przebadali je miejscowi specjaliści. Praca księdza Stanisława Kozierowskiego, proboszcza z Winnej Góry, pod tytułem Badania nazw topograficznych Starej Wielkopolski do teraz ma fundamentalne znaczenie dla analizy nazewnictwa geograficznego. Ksiądz Kozierowski profesorował też na Uniwersytecie Poznańskim. Był członkiem licznych towarzystw naukowych. Kapłan zmarł 1 lutego 1949 roku w Winnej Górze. Spoczywa zaś na cmentarzu w Trzemesznie.